Witam, witam. Teraz będzie C C C. I w przy wejściu mamy taką małą torebkę. Najpierw myślałam, że to jest większy portfel, ale tutaj ma wewnątrz jakiś ten łańcuszek. Ile ona kosztuje? sto, sto dwadzieścia. No tutaj jeszcze takie buciki. Też ich ostatnio nie było, nie widziałam. dwieście pięćdziesiąt. Trzy kolory do wyboru. O, i tu jakie? Jakoś ogólnie nie lubię białych, ale wyglądają w miarę okej. Gdzie one mają tę cenę?
Modivo Club, największa platforma korzyści w Polsce łącząca kolekcje światowych marek.
sto osiemdziesiąt złotych.
Zyskaj dziesięć procent zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy.
Tutaj coś takiego.
Modivo, eobuwie, C C C, Modibox, Half Price. Odkryj oferty dla klubowiczów, wcześniejszy dostęp do promocji i więcej.
Też uważam, że całkiem fajne.
Sprawdź w sklepie i na modivo kropka com.
dwieście trzydzieści. Tutaj pozostałe jakieś, ale może przejdziemy dalej. O, i tu jakie ładne. Kolory ładne są. dwieście złotych. Tu trochę wyższy obcas? Nie. Tak, trochę wyższy obcas. dwieście trzydzieści. Ładnie wyglądają. No i torebki. Ostatnio były te plecaki, ale one były bardzo wysoko, tak więc ja ich nie brałam, nie pokazywałam wam. O trzydzieści procent niższa cena. Ale nie wiem, gdzie one mają tą cenę. Tutaj. sto pięć, nie, dwieście siedemdziesiąt. Czyli od tej ceny minus trzydzieści procent. Tutaj mamy Mexa. I tutaj dalsze. Dalsze Nine West. Tych też ostatnio chyba nie widziałam. sto siedemdziesiąt. Też całkiem fajnie wyglądają. Tutaj takie pulchne to jest. Jeszcze takie sandałki. One są chyba na szeroką stopę. Tak wyglądają. I one kosztują sto siedemdziesiąt złotych.
Tylko w Modivo Club.
Tak, ale ewidentnie są na taką szeroką stopę.
Rabat minus trzydzieści procent na wszystkie torebki, walizki i plecaki w Przy zakupach za minimum sto czterdzieści
I tutaj teraz torebki Mexa. I na, dol-, na górze mamy takie z dołączoną saszetką za dwieście złotych. Dobra, ich już nie będę ściągała, bo za wysoko troszeczkę są. Tutaj coś mniejszego za sto siedemdziesiąt złotych. Okej. I ona też ma oczywiście wewnątrz pasek dłuższy. Tych nie widziałam. sto osiemdziesiąt. Okej, ma tutaj krótszy taki pasek, ale zapewne wewnątrz też jest dłuższy. Taka zawieszka z literką M. I tych torebek. Beverly Hills Polo. Ile ta torebka kosztuje? trzysta złotych. Wysoka cena moim zdaniem, jak za taką torebkę. No ja raczej bym jej nie kupiła za tą cenę. Już bym kupiła zupełnie coś innego. O, tutaj widzę jakieś fajne mokasyny. Tylko ile one kosztują? Nie ma tutaj chyba żadnego kartonika ceny. Ceny też tutaj nie ma. Ale naprawdę fajne moim zdaniem. Poza tym, jak widzicie, sportowe. O, i ta jest jakaś nowa. dwieście złotych.
Tylko w Modivo Club dwa za jeden na wszystkie buty.
Ładna.
Kup w C C C dwie pary obuwia, a wartość tańszej z nich wróci do Ciebie na kartę podarunkową Modivo.
I tu czarna oczywiście.
Oferta obowiązuje także na modele przecenione, dlatego nie zwlekaj. Zrób zakupy w dobrym stylu i jeszcze.
I tu trochę więcej torebek jak widzę. Spójrzcie, jakie grube. Jaki gruby łańcuch. Ile ona kosztuje? sto trzydzieści złotych. Duża taka. Bardzo potężna.
O, ale widzę, że są i mniejsze też z tym łańcuchem. Ile on kosztuje? Ta torebka, ile ona kosztuje? sto dziesięć. <clears throat> Łańcuch taki krótszy, ale naprawdę ciężka jest. No i beżowa, czarna też jest. To takie złote, nie wiem, czy ja je kiedyś wam pokazywałam. Ile ona kosztuje? sto trzydzieści. Jakieś takie zwykłe. Oj, tyle tych papierków zawsze jest tutaj. Stówka. Trochę ciężkie. Tu szpilki. O, tutaj jakieś takie. sto pięćdziesiąt złotych. Całkiem ładne, uważam. Tutaj wersja w kolorze czarnym też. Też sto pięćdziesiąt.
Tylko w Motiko Club dwa za jeden na wszystkie buty. Kup w C C C dwie pary obuwia, a wartość tańszej z nich wróci do Ciebie na kartę podarunkową Motiko.
I tu takie.
Oferta obowiązuje także na modele przecenione, dlatego nie zwlekaj.
I ile one kosztują? sto czterdzieści już tutaj widzę obok.
Zrób zakupy w dobrym stylu i jeszcze lepszych cenach.
Takie gumki. O, ale tutaj coś samego. sto czterdzieści. Takie butki. Trochę ważą. Tutaj teraz Roxy. I tych butów nie widziałam. sto czterdzieści złotych. Mega wysoka, wysoka ta koturna. Ale nie są zbyt ciężkie. Całkiem, całkiem. O, i to są jeszcze takie za stówę. Leciutkie bardzo. A jeszcze coś takiego. Trochę ważą. sto sześćdziesiąt. No tutaj jeszcze wersja czarna.
Chyba nie ma już niczego nowego. Chociaż tu jeszcze coś takiego. Za sto dwadzieścia. Takie klapeczki.
Tylko w Modivo Club. Rabat minus trzydzieści procent na wszystkie torebki, walizki i plecaki przy zakupach za minimum sto czterdzieści dziewięć złotych. Odśwież wiosenną garderobę stylowymi torebkami marek Nine West, Bawendi.
Klapki, klapeczki. Tu jakie gumiaki. Ile coś takiego, ile coś takiego kosztuje? To są chyba do wody jakieś buty. Tak mi się przynajmniej wydaje. siedemdziesiąt złotych za coś takiego. Pokażę wam na różowych. No taka guma. Guma, guma. No i bardzo dużo kolorów. No takie torby, koszyki, Roxy. dwieście złotych za taki koszyk. Całkiem lekki, nie jest jakiś ciężki. I też kilka kolorów do wyboru. No tutaj więcej klapków, te już są droższe na sto procent, a nie, stówkę. Ciężkie dość. I tu jeszcze więcej. Jakieś torby. O. Tu widzę, że brakuje butów, puste półki. I tu trochę toreb i plecaków Huntera. I też widzę, że są jakieś nowe. To na przykład. To jest taki worek jakby. sto pięćdziesiąt złotych. Taki worko torba, o. Worko torba, coś takiego.
Modivo Club, największa platforma korzyści w Polsce łącząca kolekcje światowych marek.
Jasny kolor.
Zyskaj dziesięć procent zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy.
To jakaś saszyta. Kanarka torba.
Modivo, e-obuwie, C C C, Worldbox, Half Price.
Nie ma.
Odkryj oferty dla klubowiczów, wcześniejszy dostęp do promocji i więcej.
Czy jest jakaś cena? Nie. Nie ma ceny.
Sprawdź w sklepie i na modivo kropka com.
Nie ma ceny. Tutaj jeszcze jakiś taki mniejszy plecaczek na jedno ramię. I on kosztuje sto trzydzieści złotych. Oczywiście ceny w zaokrągleniu. Tutaj jeszcze jakaś taka gumowa torba, jakaś saszeta taka. Okej, trzydzieści procent taniej, ale nie ma ceny. Nie ma ceny. Okej, ale coś takiego. Ale dobra, tu może jest jednak cena.
Ile to kosztuje? dziewięćdziesiąt złotych. O. Taka saszetka za dziewięćdziesiąt złotych. Dobra. To tyle chyba. Teraz trochę butów marki Rieker. Ricker, nie wiem do końca jak się wymawia, chyba Ricker. Popatrzę, co tutaj jest nowego. O, i tego chyba nie widziałam. Takich butów. Trochę ważą, muszę powiedzieć. Trochę ważą. Ile one kosztują? Tutaj nie widzę kartonu. Nie ma kartonu, czyli nie wiem, ile one kosztują. I tutaj kolejne takie sandałki. I one kosztują trzysta dwadzieścia złotych. I tutaj jeszcze takie za trzysta złotych. Coś takiego. Również lekkie. O, i tu są jeszcze jakieś nowe za trzysta dwadzieścia. No też trochę ważą. Też trochę ważą. Ładne. I tutaj jeszcze jakieś kolorowe. Za trzysta złotych. I jeszcze coś takiego.
Klub C C C i Half Price zmienił się w Modivo Club. Jeden klub, korzyści w wielu miejscach. Modivo, E C C, Worldbox, Half Price.
Zaraz tutaj pokażę, ile mam cenę, bo tutaj akurat nie widzę kartonu.
Zyskaj dziesięć procent zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy.
trzysta dwadzieścia złotych.
Odkryj oferty dla klubowiczów, wcześniejszy dostęp do promocji i więcej.
Dobra, poza tym to już chyba wszystko było.
Sprawdź.
I tutaj Johnny. To za sto trzydzieści jakieś takie klapki. Jasny róż. Coś takiego jeszcze. Tutaj też nie widzę kartonu, tak więc muszę poszukać w tych papierkach. Stuwa. Coś takiego. Też chyba nie widzę kartonu do tego. Nie, nie ma kartonu, nie ma ceny. I tutaj jeszcze kolejne. sto dwadzieścia. Takie jasne. Leciutkie. Tu jakieś szare takie. sto pięćdziesiąt złotych. To jest taka dłuższa ta sprzączka z tyłu. Nie wiem, czym jest na kostkę. Dziwne. A tu wersja w kolorze czarnym. O, i tutaj jeszcze jakieś za sto czterdzieści. Takie sandałki. I te nie wiem, czy ja pokazywałam, ale chyba już je widziałam. Trochę ciężkie są. Muszę na tym papierku zobaczyć cenę, bo to jak zwykle nic nie ma. sto dwadzieścia złotych.
No to jest też takie kolor musztardowy. A ja chyba wam pokazywałam kiedyś. Też sto dwadzieścia złotych. Ja mówiłam właśnie o tym, że to jest mega wystające i na sto procent to obciera, wbija się w tą w nogę, tak więc nie. Te buty raczej, raczej nie. O, i tutaj widzę coś takiego.
A wartość tańszych z nich wróci do Ciebie na kartę Oferta obowiązuje także na modele przecenione, dlatego nie zwlekaj.
Tutaj pseudosiateczkowe, ale te są z gumy jakieś. Te są gumowe.
Zrób zakupy w
siedemdziesiąt złotych, ale tu jest guma akurat. No to jest taka guma, guma. To jeszcze jakieś takie klepeczki. dziewięćdziesiąt złotych. I tu jeszcze coś takiego. I one są za osiemdziesiąt. Tu jeszcze jakaś taka, taki jakiś but. I stówka. No i tutaj jeszcze inna wersja. Dobrze, idziemy dalej. I tu są jeszcze takie złote, ładne, bardzo ładne leżą. Ile one kosztują? sto sześćdziesiąt złotych. Mega ładne. Przynajmniej mnie się podobają. O i tam kolejny widzę jakiś nowy.
Tylko w Modivo Club. Rabat minus trzydzieści procent na wszystkie torebki, walizki i plecaki przy zakupach za minimum sto czterdzieści dziewięć złotych.
Coś takiego. Nie widzę kartonu z ceną.
Odśwież wiosenną garderobę stylowymi torebkami marek Nine West, Beverly Hills, Polo Club, Mexx.
No, tutaj też chyba nic nie ma, <clears throat> żadnej ceny, tak więc wam nie powiem. Ale tu widzę wersja w kolorze czarnym i one kosztują sto sześćdziesiąt złotych.
Szczegóły promocji w regulaminie.
Czyli te też pewnie sto sześćdziesiąt złotych kosztują. O, i tutaj jakie. Muszę spojrzeć na papierki. sto siedemdziesiąt. Nie wiem, te buty stoją, ale tutaj w ogóle tych kartonów nie widzę. I tutaj takie sportowe. Te są, ładnie wyglądają. Bardzo ładnie też są wykonane, jak widzę. Kilka kolorów. Tylko szkoda, że nie ma białego. I one kosztują trzysta złotych. Tak, wszystkie. Niezależnie od koloru kosztują trzysta złotych. No ale to są skórzane buty. Bardzo ładne. No ale też pamiętajmy, że to mamy firmę Gino Rossi, tak więc cena zawsze wysoka, ale buty moim zdaniem bardzo ładnie wyglądają.
Tutaj coś takiego laseckiego. Też nie widzę jak zwykle kartonu. sto osiemdziesiąt. To chyba wysoka cena moim zdaniem.
Tylko w Modivo Club dwa za jeden na wszystkie buty.
sto osiemdziesiąt i też wydawały się takie sztywne te buty.
Kup w C C C dwie pary obuwia, a wartość tańszej z nich wróci do Ciebie na kartę podarunkową Modivo. Oferta obowiązuje także na modele przecenione, dlatego nie zwlekaj. Zrób zakupy w dobrym stylu.
Tutaj takie sandałki. sto trzydzieści złotych. Ale one mają tutaj taką gumkę i ona jest taka dość szorstka. Nie wiem, mogą ciągnąć. Tutaj kolejne. Zwykle sto pięćdziesiąt. No to już takie zwykłe, klasyczne. Jakieś wydają się plastikowe nawet. To jeszcze takie delikatne. Ale nie ma ceny. Coś takiego. sto siedemdziesiąt złotych.
Klub C C C i Half Price zmienił się w Modivo Club. Jeden klub, korzyści w wielu miejscach.
Dobrze, kochani, to na tyle by było chyba.
Modivo, e-obuwie, C C C, Worldbox, Half Price.
Już wszystko było, tak więc żegnam Was i do kolejnego.
Zyskaj dziesięć procent zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy.
Pa, pa.